No to, moi drodzy, kontynuujemy australijski wątek. Chciałoby się powiedzieć oh yeah! I właśnie tak będzie, bo ten okrzyk radości, a zarazem tytuł utworu młodego producenta Willa Sparksa, który razem z kolegą Louim rządzą na australijskim rynku. I coraz głośniej oni słychać w Europie, a co za tym idzie, także w Polsce i także w Energy 2000.
Oh yeah! Oh yeah!